No i witam wszystkich serdecznie. Mamy październik. O! I tutaj taki oczywiście fancik. Jak to na moje szczęście przystało, guzik. Ostatnimi czasy tylko guziki mi się trafiają, no przeważnie. No, nie inaczej jest i dzisiaj. Pierwszy jakiś tam lepsiejszy fant i od razu jest guzik. Stan taki trochę lichy. A przy okazji guzików, to wczoraj wygrałem konkurs Kretowisko CK Czarnego. Serdecznie ich pozdrawiam z pola. <laughs> Ładny segregator, no oczywiście czekam na niego. Pewno się doczekam. No ale pozdrowienia nie mniej śle z pola guzikowego cały czas. No już. Pozdrawiam też innych oglądających i do następnego. No i mamy monetkę jakąś dzisiaj z żarta. Wygląda na jednego feninga.
Ale to nic z niej tutaj raczej nie wyjdzie. Bardzo zjedzona. Nie wiem, czy nawet po umyciu w oliwce cokolwiek, może gdzieś jakiś kontur wylezie. No, o, to tyle. Do następnego. No witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy na takim polu, gdzie przez długie, długie lata były jakieś ugory, nieużytki. No i teraz dopiero tutaj przeorali, mam zgodę. Takie coś znalazłem. Myślałem, że to na początku jakiś guzik, a to wygląda na jakąś czapeczkę, dżokejkę, nie wiem co to jest. No, ma tu dziurkę. O tu, o. W środku puste. Nie wiem, tu jakby zaczep od czegoś. O. He, taki fajny gadżecik. No jak czapeczka wygląda. Może to jest czapeczka od czegoś. O. Jakiejś zabawki. Mówię to tak pod kątem pokazać. O. O. No, pokręcimy się tutaj. No to do następnego. No witam. Długo, długo nic. Teraz o, takie coś. Wygląda na psi numerek. 303, ale co to jest tutaj, to ja nie widzę. Z tyłu nic nie ma. Ech. Tu do słońca. Ojej. 1874, ale stary.
393 albo coś takiego. No, ale nie widzę tu nazwy miejscowości. 1874, no nieźle. Jeszcze tak starego nie znalazłem. Piękny. Piękny. Tłoczony. Dobra. To do następnego. Nara. Witam wszystkich serdecznie. Pierwszy sygnał. Mamy dość ładną monetkę. W bardzo ładnym stanie zachowania. Pięknym bym powiedział nawet. 10 feningów. Pruskie. Bardzo ładnie zachowane. Ziemia zgarnięta przez spychacz. O. Także przy takim jeziorze jesteśmy tutaj. No nic. Do następnego. Pierwszy sygnał, pierwsza monetka. Myślę, że dobrze się zapowiada dzionek. Na razie. No i witam ponownie. Mamy znowu jakąś monetkę małą, ale nie wiem, czy ja w ogóle tu cokolwiek odczytam, co to jest. Dopiero chyba po oliwce. No, jakaś mała starowinka, ale nie wiem, nie powiem tutaj Państwu, co to jest. Może to jaka boratynka albo chociaż nie wiem, no jakiegoś szelonga to wygląda. Dobra, w domu umyjemy, zobaczymy. Będzie zdjęcie, o, coś ciekawego w każdym razie, fajna jest. No, 43 pokazywało raptem, słabo. Dobra, to do następnego.
No i coś tam ponownie wyskoczyło, ale coś grubego. A, jakaś przypinka. Co to jest? Nie wiem. Jakiś pies? Kura? Nie wiem, to coś w każdym razie jakieś zwierzę na czymś biegnie. Ale to był chyba też guzik. O. Nie wiem, może też myśliwski jakiś guzik. Fajny. Jakiś wilk wyjący. No nie wiem, co to jest. Nie zrobi zdjęcie. Powiększy, będzie lepiej widać. Ale fajna, fajna znajdka. No. No dobra. Do następnego. Ej, znowu coś tam okrągłego nam wpadło. Chyba też 10 feningów. Cholera. Wygląda na 10 feningów, ale w gorszym stanie niż tamta. Bynajmniej oblepione bardziej. Myślę, że to jest 10 feningów. Z tyłu duży pruski orzeł widoczny. No, o. No ale jakieś monetki tu wychodzą, coś tu jest. No to do następnego. Narka.
No i mamy jakąś następną monetkę. Jeden fening weimarski, 24 rok. O, trochę deszcz pokropuje, ale nie mocno, więc można jeszcze trochę pochodzić. Taka tam se monetka, ale jest. No to do następnego. Mówię tam, mam jakąś monetkę, ale nie jestem w stanie wam powiedzieć, co to jest za monetka. Cienka. Może to być równie dobrze fening. Fening będzie, jeden fening chyba. Tego co widzę 5,5 na końcu. 1855. O, trochę obrośnięty tą ziemią, trzeba to obmoczyć. Dobra. To do następnego. Ej, no mam jakąś monetkę, chyba też fening. Stary pruski. Ale też obrośnięty. Muszę pod drzewo się schować, trochę za mocno zaczęło padać. A szkoda mi stąd odjeżdżać. Zobaczę, czy przejdzie ten deszcz, czy nie. I to do następnego. Na razie. No witam. Cholera, zapomniałem zabrać szczoteczki, a znalazłem takie coś. Jakaś klamerka. Jakieś żmije. Albo coś takiego. Chyba dwie żmije. O. Jak to wygląda.
No nie wyczyszczę dobrze, bo mówię, szczoteczki zapomniałem. O, ale ładna. Ładna rzecz. Na pewno stara, masywna, ciężka. O, ładna. Dobra. To do następnego.